Miałam dziewiętnaście lat, kiedy zaczęłam spotykać się z Tomkiem. Był idealny, czuły, opiekuńczy, zawsze przy mnie. Moi rodzice jednak go nie lubili. Mówili, że coś w nim jest niepokojącego. Nigdy nie podał imienia swoich rodziców, nigdy nie zapraszał mnie do siebie. Ale miłość potrafi oślepić. Ignorowałam wszystkie znaki. Do tamtego dnia. Pewnego wieczoru Tomek poprosił, żebym została u niego na noc. Po raz pierwszy. Byłam podekscytowana. W końcu miałam zobaczyć, gdzie mieszka. Ale kiedy dotarliśmy pod jego blok, coś mnie uderzyło. Nie miał tam żadnych rzeczy, które świadczyłyby o tym, że naprawdę tam żyje. Pustka, gołe ściany. W nocy nie mogłam zasnąć. Leżałam obok niego, gdy nagle usłyszałam dźwięk telefonu. Nie jego, tylko starego, schowanego pod łóżkiem. Sięgnęłam po niego i zamarłam. Ekran był pęknięty, ale działał. A w galerii setki zdjęć. Dziewczyny. Dziewczyny podobne do mnie. Każda z nich uśmiechnięta, przytulona do Tomka. Zdjęcia wyglądały jak związek. Normalny, szczęśliwy. Ale problem był jeden. Wszystkie były zrobione w tym samym mieszkaniu, w którym właśnie leżałam. I żadnej z tych dziewczyn nie znałam. Zrobiło mi się zimno. Zaczęłam przeglądać dalej. Ostatnie zdjęcie pojawiło się godzinę wcześniej. Było ciemne, rozmazane, ale widniałam na nim ja. Spałam obok niego. Telefon wypadł mi z rąk. Tomek obudził się i spojrzał na mnie. Jego twarz była spokojna, ale oczy puste. Nie powinnaś była tego oglądać, powiedział cicho. Wstał powoli, a ja poczułam, że serce wali mi jak szalone. Chciałam biec do drzwi, ale on podszedł pierwszy i przekręcił klucz. E, teraz już wiesz, dlaczego rodzice cię ostrzegali. Ale spokojnie, uśmiechnął się chłodno. Ty jesteś inna? Ty zostaniesz na dłużej. Do dziś nie wiem, co dokładnie miał na myśli. Wiem tylko jedno, udało mi się wtedy uciec, ale kiedy czasem mijam go na ulicy, mam wrażenie, że on wciąż patrzy. Patrzy na mnie tak, jakby wiedział, że prędzej czy później wrócę. Zostaw suba.